Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski i zapraszam na kolejny odcinek programu z cyklu Kwadrans z farmacją. Odcinek, w którym poruszymy temat, można powiedzieć, bardzo aktualny, jeżeli chodzi o tę porę roku, którą w tym momencie mamy. A mam na myśli koniec stycznia. A to dlatego, że koniec stycznia jest bardzo często tym czasem, kiedy te postanowienia noworoczne, które przed sobą postawiliśmy, zaczynają nam ciążyć, stają się coraz większym wyzwaniem, no i bardzo często z nich rezygnujemy. A jednym z takich postanowień noworocznych jest rzucenie palenia, zerwanie z nałogiem palenia papierosów. I to właśnie na ten temat dzisiaj porozmawiam z moim gościem, którym jest pani Magdalena Cedzyńska, psycholożka, psychoterapeutka i kierowniczka Poradni Pomocy Palącym przy Narodowym Instytucie Onkologii, Państwowym Instytucie Badawczym w Warszawie. Dzień dobry, pani Magdaleno.
Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że taki ważny temat dzisiaj poruszamy.
Ja bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do programu i do rozmowy na ten temat. Ja jestem przekonany, że nasi widzowie uzyskają w, po tej naszej rozmowie potężną dawkę informacji teoretycznych i praktycznych o tym, jak pomagać osobom, które walczą z nałogiem palenia papierosów. Zanim jednak przejdziemy do tych metod walki i wspierania tych osób, chciałbym zapytać panią o to, jak wygląda w ogóle epidemiologicznie palenie papierosów w Polsce? Bo ja przyznam szczerze, osobiście mam takie subiektywne wrażenie, że w ostatnich latach osób, które gdzieś tam wychodzą na dymka albo w przestrzeni publicznej palą papierosy, jest trochę mniej. Czy potwierdzi Pani, że ten trend faktycznie w tym kierunku zmierza? Jak wyglądamy przede wszystkim na tle Unii Europejskiej w tym kontekście?
Ja rozumiem, że nie bez kozery użył Pan słowa epidemiologiczny, bo rzeczywiście zjawisko palenia tytoniu i konsekwencji tego zjawiska to właściwie nazywa się już epidemią. I tak, właściwie w wielu krajach spadła częstość palenia. To się dzieje w wyniku, w wyniku różnorodnych działań, które są kierowane do osób palących, które mają na celu zmniejszenie tej częstości. Te, te działania powinny być zawsze różnorodne, takie wszechstronne i często powinny się zmieniać, bo mamy taką obserwację, że część tych działań po prostu się do, ludzie się do nich przyzwyczajają, tak na przykład jest z ostrzeżeniami zdrowotnymi na paczkach papierosów. Jak one się pojawiły, zaobserwowaliśmy ogromny wzrost osób, które szukały pomocy w rzuceniu palenia, no ale z czasem one się niestety opatrzyły.
A problem palenia tytoniu jest bardzo ważnym problemem, dlatego że on dotyczy, właściwie W H O szacuje, że osiem milionów ludzi rocznie umiera z powodu palenia tytoniu. osiem milionów, z czego siedem milionów umiera bezpośrednio w wyniku mm, aktywnego palenia, ale aż milion dwieście tysięcy osób umiera z powodu wdychania dymu papierosowego, tak zwanego biernego palenia. W Polsce to jest szacowane, że około dwóch tysięcy takich zgonów osób, które same nie palą, a umierają na choroby odtytoniowe się odnotowuje, więc, więc to jest bardzo dużo. Jeśli chodzi o naszą pozycję w Unii Europejskiej, to od początku lat dziewięćdziesiątych my rzeczywiście Polacy ładnie rzucali palenie. Był taki dobry klimat społeczny do rzucenia palenia i te wszystkie akcje, które były prowadzone, przyniosły duży skutek. I rzeczywiście z piętnastu milionów, no pali nas w tej chwili osiem i pół miliona, więc dużo. Ale wydaje mi się, że jesteśmy w połowie drogi, dlatego że ten trend w ostatnich latach zahamował, to po pierwsze. Mam wrażenie, że nawet się zatrzymał tak w ostatnich dosłownie kilku latach. Obserwujemy lekki wzrost częstości palenia, zarówno wśród mężczyzn, jak i wśród kobiet. No, mężczyźni rzucali ładnie palenie przez te wszystkie lata. Z kobietami trochę to bardziej skomplikowane, ale to już jest temat na, na osobną rozmowę.
Ja zastanawiam się, jak na ten trend może wpływać zjawisko, które obserwujemy od kilku lat, polegające na coraz większym wzroście rynku e-papierosów, czy różnego rodzaju waporyzatorów, różnych płynów z nikotyną, czy też bez nikotyny, bo mam wrażenie, że idzie w świat taki przekaz, że właśnie te e-papierosy stanowią bezpieczną alternatywę dla tradycyjnych papierosów z tytoniem, bo są bezpieczniejsze w tym kontekście, że nie ma tych substancji smolistych.
Mm.
Zastanawiam się, czy Pani zdaniem mamy akurat aktualnie taki stan wiedzy na temat tych e-papierosów, by faktycznie twierdzić, że one są bezpieczniejsze? Czy to nie jest też tak, że tak jak Pani wspominała, tak osiem milionów osób, siedem pewnie te palenie rzuciło, ale być może część z nich się przeniosła na e-papierosy?
Mhm. Ja może zacznę od tego, co to jest e-papieros, bo może nie wszyscy wiedzą, ci, którzy nie palą szczególnie. E-papieros to jest takie urządzenie do podawania sobie nikotyny. Ono nie, ono nie ma tytoniu, tak jak w przypadku na przykład takich nowych produktów, które się nazywają tytoń podgrzewany. Więc e-papieros ma tylko proces podgrzewania, nie ma tam spalania i nie ma tam tytoniu, jest taki płyn z nikotyną, liquid z nikotyną. Teoretycznie te produkty od początku są reklamowane jako bezpieczniejsza alternatywa dla palenia tytoniu. Niektórzy wręcz się kuszą o sformułowanie bezpieczna alternatywa. Natomiast no, zapytał pan, czy są już jakieś badania. To na szczęście nie jest tylko moja opinia, tylko rzeczywiście tych badań jest dużo, bo ten produkt jest od kilkunastu lat na rynku. Tych badań jest sporo i według tych badań, no W H O na przykład, chociażby Światowa Organizacja Zdrowia podsumowała wyniki tych badań, no i według tych badań niestety nie możemy na podstawie tych badań stwierdzić, że jest to produkt bezpieczny, dlatego że ten produkt zawiera sporo substa- mniej substancji smolistych, zgadzam się oczywiście, nie będę zaprzeczać, natomiast sporo substancji, które jednak są szkodliwe dla naszego organizmu. Wiele osób przerzuca się na e-papierosy po to, żeby właśnie zmniejszyć szkody zdrowotne albo zmniejszyć uciążliwość związaną z paleniem. Młodzież na przykład często sięga po te produkty właśnie po to, żeby zmniejszyć tą uciążliwość. One tak nie pachną, rodzice tak łatwo nie wykryją, że ktoś pali, bo nie ma tego zapachu. Można je palić wciąż jednak w większej ilości miejsc, nie jest to tak negatywnie postrzegane jak palenie papierosów tradycyjnych. No ale z całą pewnością wiemy na podstawie bardzo wielu badań, że pomimo tego, że wyjściowo one nie mają produktów, które są szkodliwe, bo wyjściowo one mają na przykład składniki, które są dopuszczone w przemyśle spożywczym, na przykład wanilia czy cynamon, ale te składniki po podgrzaniu do dwustu stopni stają się bardzo niebezpieczne dla naszego organizmu i dla naszych płuc. Jest nawet taka choroba, która została sformu-, jej nazwa została sformułowana pewnie ze trzy lata temu, która właśnie dotyczy takiego poparzenia płuc w wyniku używania papierosów elektronicznych. Ale jest jeszcze drugi problem, to jest tytoń podgrzewany. I na tytoń podgrzewany nie mamy, chociaż ten marketing tego produktu jest bardzo wyrafinowany i promuje ten produkt jako bezpieczną alternatywę i taki produkt premium, to jednak jest za krótko na rynku, żeby mówić o długofalowych konsekwencjach i jeszcze nie wiemy, więc tutaj w ogóle mówienie o tym, że jest to bezpieczne, jest w ogóle dużym nadużyciem.
No właśnie, pomówmy o bezpieczeństwie, bo ja jestem farmaceutą. Naszą rozmowę też będą oglądać farmaceuci, których na pewno zainteresują kwestie farmakologii, między innymi interakcji między dymem tytoniowym czy też nikotyną w organizmie, a lekami, które stosują pacjenci. Myślę, że to jest temat, o którym się jednak mało mówi, ale nikotyna w pewien sposób chyba zmienia funkcjonowanie organizmu, zmienia funkcjonowanie leków, które się do tego organizmu dostają. I chciałem panią zapytać, jakie są najczęstsze interakcje właśnie nikotyny, a leków, które stosują pacjenci i czy na przykład, jeżeli ktoś chce zerwać z nałogiem i chce nagle przestać palić papierosy, czyli nagle odcina dopływ nikotyny do organizmu, czy to nagłe odcięcie nikotyny, która do tej pory krążyła w jego organizmie, może wpływać też na działanie leków, które on cały czas zaczyna jednak stosować?
No cieszę się, że pan w ogóle o to zapytał, dlatego że to rzeczywiście jest taki temat, który jest tak trochę po macoszemu traktowany, niestety. Mówi się dużo o konsekwencjach palenia, tych konsekwencji jest bardzo dużo, jeśli chodzi o schorzenia, ale rzeczywiście mało się mówi o interakcji dymu tytoniowego, bo to najbardziej chodzi o dym tytoniowy, nawet nie o nikotynę, bo nie wiem, czy państwo wiedzą, ale w dymie tytoniowym w każdej porcji, którą palacz wdycha do swojego organizmu, jest siedem tysięcy związków chemicznych. siedem tysięcy, z których bardzo wiele ma działanie toksyczne. I ta, ten koktajl chemiczny właściwie nie ma szans, żeby nie wpływać na, na farmakokinetykę czy na farmakodynamikę leków. I jest kilka grup takich, kilka takich grup leków, na które dym tytoniowy wywiera wpływ. On wywiera taki wpływ, że na przykład przyspiesza ich metabolizm, W związku z tym na przykład powoduje szybszą eliminację, mniejszą skuteczność, niektórych dawek trzeba mieć więcej, niektóre leki wchodzą wtedy w interakcję z innymi lekami przez to, przez to zmienianie, przez dym tytoniowy. Więc osłabia się skuteczność na przykład leków stosowanych w leczeniu nowotworów. Chemioterapia słabiej działa w przypadku palaczy niż w przypadku osób niepalących, ale to są też leki stosowane w psychiatrii, przy schizofrenii, w leczeniu depresji, w psychozie, na przykład klozapina, olanzapina. To są takie leki, które też słabiej działają, niższe stężenia w osoczu u palaczy. Insulina na przykład. Kobiety, cukrzy-, które chorują na cukrzycę, potrzebują przyjmować większe dawki insuliny niż kobiety niepalące. Tak jak wspomniałam, leki przeciwnowotworowe, leki układu stosowane w chorobach układu oddechowego, na przykład teofilina, którą się stosuje w P O H P czy w astmie, czy kortykosteroidy wziewne. U astmatyczek słabsza jest odpowiedź organizmu na te leki niż u astmatyczek, które nie palą papierosów. Choroby układu krążenia, heparyna, warfaryna, no jest tych leków sporo. No i też doustne środki antykoncepcyjne. Dużo się o tym kiedyś mówiło, że to palenie, przyjmowanie leków doustnych antykoncepcyjnych i palenie papierosów zwiększa ryzyko udaru czy zawału serca. Ach, i zapytał pan jeszcze o to, czy nagłe odstawienie.
Właśnie, odstawianie. Odstawienie.
Właśnie, właśnie. Właściwie to mm, nie można, znaczy czasami jest tak, że odstawienie leków powoduje, znaczy odstawienie, przepraszam, papierosów zmusza osoby palące do na przykład zmniejszenia dawek leków. I na przykład właśnie, tak jak już wspomniałam, choroby, kobiety chorujące na cukrzycę mogą przyjmować mniej insuliny. Czy wiem, że też leki po przeszczepach trzeba zmniejszać ich dawki, jeśli, jeśli ktoś rzuci palenie. W przypadku leczenia przeciwnowotworowego na przykład obserwujemy, że ten, kto odstawi palenie, może przyjmować mniejsze dawki leków przeciwbólowych, bo odczuwa mniejsze dolegliwości bólowe, o czym też się mało mówi. Więc wydaje się, że to tylko przynosi korzyść, jeśli odstawimy papierosy. Nie słyszałam jeszcze o tym, żeby ktoś powiedział, że odstawienie papierosów spowodowało jakieś konsekwencje, które są niewłaściwe dla organizmu. No tylko trzeba to kontrolować, trzeba zgłosić lekarzowi prowadzącemu, szczególnie jak się cierpi na jakieś poważne choroby i bierze bardzo poważne leki, to trzeba to zgłosić lekarzowi, że rzucamy palenie, bo to jak mówię, no, może dojść do hipoglikemii chociażby u, u cukrzyków.
No właśnie, chciałbym Panią zapytać o to, jak widziałaby Pani rolę farmaceuty właśnie w procesie pomagania osobie, która chce rzucić palenie, w zerwaniu z tym nałogiem, dlatego że na portalu M G R Farm szukamy generalnie informacji z całego świata na temat tego, jak zmieniają się uprawnienia, rola farmaceutów.
w jaki sposób farmaceuci mogą zaoferować nowe usługi swoim pacjentom. Od czasu do czasu z różnych krajów w Unii Europejskiej dochodzą właśnie do nas takie sygnały, że farmaceuci są angażowani w tych krajach w takie programy, które mają pomagać pacjentom w rzucaniu palenia.
Mhm.
Jak widziałaby Pani to w Polsce? Co w Polsce farmaceuta mógłby zrobić? Jaką wiedzę musiałby posiąść, żeby móc skutecznie wesprzeć takiego pacjenta, już mówimy w tym momencie, w rzuceniu palenia?
Mhm. No, pacjenta, bo palenie to choroba. Rzeczywiście wydaje mi się, że w Polsce się dzieje zdecydowanie zbyt mało. Coś drgnęło, nie powiem, <laughs> ale to wciąż wydaje mi się, że jest kropla w morzu potrzeb. I rzeczywiście, tak jak pan wspomniał, w różnych krajach i unijnych, i w ogóle na świecie zauważono już rolę farmaceuty i wprowadzono takie programy, w których farmaceuci wydają lek pacjentom, ale też stosują tak zwaną minimalną interwencję antynikotynową. Są też takie specjalne zalecenia dla farmaceutów. W, w Bibliotece Cochrana pokazały się też takie pierwsze wyniki z badań na temat roli i skuteczności farmaceuty. Więc tutaj na świecie się sporo dzieje, w Polsce wydaje mi się, że trochę za mało, a wydaje się, że farmaceuta ma sporą rolę. Też sporo ograniczeń oczywiście, ale to każdy ma. Lekarz też ma sporo ograniczeń w gabinecie, jak proponujemy mu, żeby leczył pacjentów uzależnionych. Farmaceuci mają sporo możliwości, sporo, sporo ograniczeń. Ja, ja o tym powiem, potem zapowiemy pod koniec naszej audycji taki webinar, w którym będę mówiła zdecydowanie więcej o tym, jaką rolę pełni farmaceuta i jak ma to robić, żeby pomóc pacjentom rzucać palenie. My zresztą przygotowujemy w Narodowym Instytucie Onkologii taki program, właściwie mamy go już przygotowany, szukamy finansowania, mam nadzieję, że on będzie finansowany. Taki specjalny program adresowany do farmaceutów, który nazywa się Quit Aid i jest oparty o taki program, który został przygotowany w University of Virginia w Stanach Zjednoczonych i w ramach tej współpracy naszej z University of Virginia ten program jest właściwie gotowy. Szukamy tylko jeszcze części finansowania, część już mamy, więc mam nadzieję, że to się w Polsce wydarzy, ten pilot tego programu będzie i, i farmaceuci będą mogli być bardzo bardziej zaangażowani, bo wydaje mi się, że i palacze na to zasługują, i farmaceuci również.
No, apteki są najbardziej dostępnymi placówkami systemu ochrony zdrowia. W Polsce mamy ponad,
Plus jest spore zaufanie do farmaceutów, okazuje się z badań.
oczywiście, w Polsce mamy około dwunastu, nawet trzynastu tysięcy aptek i punktów aptecznych. Apteki w Polsce odwiedza dziennie dwa miliony pacjentów, więc to jest ogromny potencjał, gdzie pacjenci mogą szukać pomocy. No właśnie, porozmawiajmy o tej pomocy tak już bardziej praktycznie i konkretnie, dlatego że w aptekach mamy do wyboru szereg różnych terapii, które mają wspierać osobę rzucającą palenie. Są gumy, są plastry, są tabletki do ssania, są tabletki do łykania na terapię miesięczną.
Gdybyśmy mogli tak pokusić się o podsumowanie, być może ocenę tych terapii, gdyby miała Pani doradzić farmaceutom, w jaki sposób rekomendować pacjentom chcącym rzucić palenie te konkretne systemy, te konkretne terapie, które są dostępne bez recepty. Czy ta rekomendacja opierałaby się, nie wiem, na wieku pacjenta, na jego przyzwyczajeniach? Jak by to miało wyglądać?
Mhm. Warto zacząć od tego, bo jak pan mówi o tym, że w aptekach są leki, to warto zacząć od tego, ja wspomniałam o tym krótko dzisiaj, że uzależnienie od nikotyny jest chorobą. Jest chorobą, ona ma swoje miejsce w międzynarodowej klasyfikacji chorób, w I C D dziesięć, w I C D jedenaście. E, więc skoro jest to choroba, jest to choroba przewlekła, przebiegająca z nawrotami. No więc skoro jest to choroba, to, to są też leki. W Polsce mamy właściwie wszystko to, co jest dostępne na rynku na świecie i mamy leki na receptę i bez recepty. No w przypadku farmaceutów, no to do wyboru mamy dwie grupy leków dostępnych bez recepty. Jedno to jest nikotynowa terapia zastępcza, drugie to jest cytyzyna. Nikotynowa terapia zastępcza ma najwięcej badań, jeśli chodzi o potwierdzenie skuteczności i bezpieczeństwa. Tych badań jest najwięcej i właściwie już chyba nic nie jest w stanie, to są na tyle silne dowody naukowe, że nic jest w stanie nie już, już zmienić tych wniosków płynących z tych badań, że jest to bezpieczna i skuteczna metoda leczenia. Tutaj czasami się pojawiają wątpliwości również pacjentów, że jak to jest, jak to ja jestem uzależniony od nikotyny i tutaj nikotyną ktoś mnie będzie leczył. No to chciałabym powiedzieć, że ta nikotyna, że po pierwsze te szkody zdrowotne nie wynikają z papierosów, nie wynikają z działania nikotyny, tylko jednak dymu tytoniowego, w którym jest ta, jak już mówiłam dzisiaj, siedem tysięcy związków chemicznych, ten koktajl. Natomiast nikotyna uzależnia. Nikotyna, ludzie palą dla nikotyny, ale umierają z powodu dymu tytoniowego. No więc leczymy nikotyną terapeutyczną, która jest trochę inna niż ta nikotyna w papierosie. Poza tym przyjmujemy ją w ograniczonych dawkach, w ograniczonym czasie, dostosowujemy, tak jak pan wspomniał, do charakterystyki pacjenta, więc ten sposób leczenia jest zupełnie bezpieczny.
Pani Magdaleno, no to chyba pozostaje nam już tylko zaprosić naszych widzów, farmaceutów, techników farmaceutycznych, którzy też nas pewnie oglądają, do tego, aby poszukali większej ilości informacji na temat tego, w jaki sposób wspierać osoby chcące rzucić palenie, te, które podjęły te wyzwania noworoczne i chcą rzucić palenie.
No.
Wspomniała Pani o webinarze. Kiedy ten webinar się odbędzie? Kiedy można i gdzie go obejrzeć?
No właśnie, temat, temat palenia to jest temat rzeka. <laughs> Ja bym mogła tutaj siedzieć z panem jeszcze bardzo długo opowiadać. I rzeczywiście trochę więcej o toksykologii dymu tytoniowego, o schorzeniach, które są następstwem używania papierosów, o korzyściach z zaprzestania, bo do pacjentów trzeba mówić o korzyściach zaprzestania palenia i o tym, jak to robić, żeby być skutecznym, powiem na webinarze. Ten webinar odbędzie się pierwszego lutego o godzinie dziewiętnastej. Można go obejrzeć w ramach Akademii Plus. Ja bardzo serdecznie zapraszam na ten webinar. To wydarzenie jest certyfikowane przez Gdański Uniwersytet Medyczny i pozwoli Państwu na zdobycie dwóch punktów edukacyjnych miękkich. Także powtarzam, pierwszego lutego, godzina dziewiętnasta, Akademii Plus.
Serdecznie zapraszamy, a ja bardzo Pani dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Przypomnę, moim gościem była Pani Magdalena Cedzyńska, psycholożka, psychoterapeutka, kierowniczka Poradni Pomocy Palącym przy Narodowym Instytucie Onkologii w Warszawie. Bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję i zapraszam na webinar.